Turlaj dropsa. O, to jest... <laughs> Siemanko, to jeszcze raz ja. To na powrocie teraz jeszcze taką pustynię tutaj koło Nowogrodźca. Bialutką. Jakiś kaolin wydobywają. Też tu miałem plan przyjechać, no i właśnie z moją rodzinką przyjechali po mnie, o tam idą. Gdzieś z tyłu za mną łażą sobie. Znaleźliśmy. Robi wrażenie. Swoją drogą to moja rodzinka też do piewców należy. Od razu chciałem zaznaczyć, że jak ktoś się tu będzie wybierał, ja co prawda ryzyk fizyk idę na boso, ale dość dużo niestety porozbijanych butelek tu jest. Trzeba uważać, patrzeć pod nogi. Ale jak zobaczycie pod koniec, jaka tutaj jest górka z jednej strony, to jest petarda <laughs> normalnie. Nie mogę nie zacytować klasyka, bo naprawdę robi robotę. No tu jakieś takie wory z czymś. To może akurat nie wygląda fajnie. Jedno co mogę stwierdzić, że tu nie można narzekać na brak wody. Choć nie wiem, czy bym chciał pić tą wodę. <laughs> Myślę, że nie. Tak wyglądają stopy.
Nie, my się umyjemy. Chodź, patrz, jakie ma mama.
A tutaj są pozostali pniewcy.
Wyglądam jak Shrek?
To jeszcze nie wszyscy. Pniewcy, tą literówkę zrobiłem. Piewcy, piewcy kniej.
Zapraszam na grupę poszukiwaczy lasów.
A ja jestem Fiona.
Tu synuś zaprasza na grupę poszukiwaczy lasów. Gdzie? Na Facebooku?
Na Facebooku.
Na Facebooku.
Zapraszam na grupę poszukiwaczy lasów. Jest tylko jeden subskrybent, czyli ja.
<laughs>
Zapraszam, można wrzucać zdjęcia.
Ja jestem najmłodszej.
Ale do tego służy.
Zosia jest Chase. Ja jestem Fiona.
To ja wychodzi na to, że jestem Shrek. <laughs> Tu wam pokażę teraz góreczkę.
To się nagrywa?
Wodę chcesz?
Bo Zosia chce się umyć chyba.
Proszę. Ta dwójeczka sobie tu poszła na dół, a ja idziemy z Zosią jeszcze. Pokażemy wam o tutaj, jak to wygląda. Ciekawie.
Petarda górka jest, naprawdę. Kurde, aż się nie mogę powstrzymać od cytowania. Zosia stwierdziła, że ona jest Chase, a ja jestem Shrek. <laughs> I tutaj taka, no można by powiedzieć, że to wydma. Choć jest to nienaturalnie zrobione. Ale no i tak robi wrażenie. <laughs> Wyciągarka! Jak to Zosia mówi, zaraz zrobimy z górki na pazurki.
No ja też.
A jest niezłe z górki na pazurki, nie? Zrobimy? Zrobimy to. I tam se przez wodę przemaszerujemy. Idziemy, Zosia. Jest tu <laughs> Ale Zosia pięła się do góry pięknie sama. Tak. Śmiał. <laughs> No, chyba łatwiej się schodzi mimo wszystko niż schodki sama. Ha. I lecimy, biegnie.
Jeszcze raz.
Udało się. Tak, to sama idź na górę, jak chcesz. <laughs> Jeszcze raz. Taka góreczka całkiem solidna. <laughs> Krótka, ale stromiutka. Teraz tutaj opłuczemy nóżki, bo Zosia tam się ślizgła, że nogę ma jedną do kolana białą, ale zimniutka woda jest. O, no opłucz sobie tą nóżkę, tak. <laughs>
No to idziemy jeszcze raz.
No jak to już opukałaś już, to już nie idziemy. Jak już opukałaś, to już nie idziemy, chodź. No bo znowu będziesz miała z powrotem brudne nóżki. Mama nas do auta nie wpuści. Chodź. O, zaraz cię chyba będę musiał nieść, bo Bo nie masz nic na nogi. To już idziemy do autka.
Tam jest autko.
Reszta poszła. No, teraz tam dojdziemy. Reszta poszła przejściem wcześniej, to my sobie tutaj zabrali Zosi buty, więc musimy sobie tak poradzić. Także trzymajcie się jeszcze raz. Narka. <laughs>